Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj już jest jedenasty dzień października i to jest niedziela, ja mam kolejny dzień elekcji, ale zaczynamy. Pierwszy link to jest link do Discorda, gdzie się dzieje e, różne tematy, różne problemy e, i smutki, i szczęścia, i prawdopodobnie mega, mega także e, dziwne rzeczy, ale miła atmosfera jest i bardzo szybki i bardzo sprawna administracja. A drugi link w opisie to jest link do mojego kanału na YouTubie. Zapraszam do oglądania, lajkowania, komentowania, jak się kanał spodoba, także do subskrypcji. I trzeci, ostatni link to jest link konkursowy dla wszystkich, którzy mnie subskrybują i jeszcze, jeszcze istnieje, jeszcze trwa, więc y, zapraszam. I zaczynamy dzisiaj od y, jazdy bez trzymanki, czyli po prostu mega temat, wydaje mi się bardzo łatwy, bardzo taki przyjemny, e, ale także być może, być może dla Was takim rozjaśniający moją osobę. E, mo-, prawdopodobnie przyszliście tutaj też z powodu tytułu, e, ponieważ no, ułożyłem sobie w głowie już tytuł, e, i, i to brzmi tak: wiara, ale beka, nie? Takie w stylu typowo, nie wierzysz albo wiara, to beka, nie? Yy, tak, jestem wierzący. To, to już mówiłem wiele razy, wiele vlogów yy, mam właśnie podpisanych, że jestem wierzący i tak dalej. I nawet praktykujący, że to nie jest tak, że nie jestem wierzący, ale nie praktykujący. Czyli wierzący, praktykujący, ale normalny człowiek, który w zasadzie e, chodzi do kościoła, no tyle ile musi, tak? Ale gdyby mógł więcej, to by też pewnie więcej i chodził. Yy, więc yy, troszeczkę się przenosimy w stronę może pokoju. Yy, I zacznijmy od tego, że jako osoba wierząca, jako osoba wierząca bardzo, bardzo przeżyłem yy, no, aktualne święta wielkanocne, które były w zasadzie nie, ich nie było, yy, ponieważ no, trzeba było przechodzić między restrykcjami, jak między palikami, na boisku piłkarskim i często było tak, że czuło się taki niesmak, czuło się taką potrzebę takiego no, protestu wobec tego, co się aktualnie wyrabia, czyli wiadomo, reżimy sanitarne, ograniczenia w ilości wiernych, et cetera, et cetera. Ale o tym nie dzisiaj, tylko e, był właśnie Jan Paweł Mem, też właśnie bardzo popularny vlog e, dzisiaj o mojej wierze. Się zastanawiałem kiedyś, czy nie robić właśnie co tydzień w niedzielę takiego e, właśnie vloga typowo związanego z wiarą, ale to też będzie zależało od was, czy wy chcecie właśnie co tydzień e, w niedzielę taki typowo związany z tym, jak to wygląda u mnie. Bo to u mnie wygląda tak, że zazwyczaj w tygodniu chodzę. Yy, najczęściej to jest yy, pio- piątek, tak, w piątek chodzę, czasami w środę, ale to yy, bardzo, bardzo rzadko. No i oczywiście co niedzielę też chodzę, yy, tak, co niedzielę chodzę. No i oczywiście świątek, jak są święta, to wszystkie obchodzę w kościele i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o to chodzi. Chodzi o moje podejście do, do sakramentów. Dzisiaj będzie podejście do sakramentów. Jak na to patrzę? Ogólnie jak byłem młody, to oczywiście wszystkie sakramenty przeszedłem. I oczywiście przeszedłem tak zwany ostatni sakrament yy, zwyczajnego Polaka, czyli bierzmowanie. Tak śmieszne, bo to jest yy, sakrament dojrzałości, ale dla wielu bierzmowanie jest ostatnim sakramentem, jaki się bierze przed, ślu- przed ślubem, tak? To jest ostatni sakrament tak zwany, tak? Ostatni sakrament. Często nawet już nie wzywają tylko potem na ślub i do pogrzebu, tak? Ostatnie dwa sakramenty tylko potem zostały. Bardzo często nawet sakramentu małżeństwa nie ma, bo teraz są cywilne, wiecie jak to jest. Jak podchodzę do tego i czy powinniśmy na siłę już jako młodzież albo jako dorośli mieć sakramenty? Jeżeli jesteśmy wierzący, tak, w zupełności powinniśmy. Jeżeli jednak mamy jakieś formy takiego zniechęcenia albo wydaje nam się, że no Kościół nie powinien nam po- mówić, co powinniśmy robić, no to w zasadzie sakramenty nie są nam potrzebne do niczego. Takie jest moje podejście. Jeżeli jesteśmy już na tyle dorośli, że możemy swoim losem operować w jakiś sposób, no to yy, Nie powinniśmy na siłę przyjmować sakramentów. Oczywiście, tak jak mówiłem, przez nowe prawo, czyli prawo bykowego, no będziemy musieli te sakramenty brać. Ale to będzie wymóg spowodowany bykowym, ale to tak by the way. To, co by się stało po bykowym, tak? I dlaczego tak dużo ludzi nie chce bykowego, w tym ja. Ale dobra, wracając do sakramentów. Ale ja uważam i nawet wcześniej, jeżeli dziecko, przykładowo dziecko tutaj młodzież bardziej, chodzi o bierzmowanie, bo bierzmowanie jest oficjalnie nazywane ostatnim dniem w kościele. Ostatnim dniem w kościele, ponieważ no e, później no zmuś mnie, nie? Zmuś mnie do chodzenia do kościoła. Najczęściej młodzież po bierzmowaniu w Selawi, mnie tutaj już nie było, ja tutaj yy, nie pozostanę ani minuty, ani sekundy dłużej. I zazwyczaj to jest tak, że no to bardzo smutno na to patrzeć, jak yy, nikt nie rozumie, o co chodzi w bierzmowaniu. Nikt. Znaczy nikt z młodzieży w zasadzie. Ja też nie wiedziałem. Uwierzcie, jak przyjmowałem sakrament bierzmowania, to ja nie miałem świadomości, co ja biorę. Przy, znaczy, może miałem minimalnie większą, yy, ponieważ yy, młodzi, jak byłem młodszy, dużo częściej chodziłem do kościoła, a, ale teraz mi się wydaje, że mimo wszystko to nie jest to, nie jest to przemyślenia, które powinienem mieć. Mimo wszystko, ale jak mój ojciec mówi, jakie on miał przemyślenie podczas swojego bierzmowania, no to mimo wszystko od swojego ojca byłem dojrzalszy, bior-, religijnie biorąc właśnie ten sakrament. Przeszedłem z pokoju znowu do salonu, tak, bo myślałem, że ktoś przyjechał i nie chciałem, żeby było przerwane otworze, otwarciem drzwi. Dobra, wracając do sakramentu bierzmowania. Ludzie y, taką sobie ubzdurali, często słyszę wśród młodych, bardzo często się pytałem, dlaczego bierzesz sakrament bierzmowania? A bo no potem chcę być, wyjść za mąż, bądź być mężatką, tak? W zależności od tego, kogo się pytałem, wyjść za mąż albo się ożenić. O, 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 tak. Yy, czyli wyjść za mąż albo się ożenić. I zazwyczaj to się rozbijało o to, no bo trzeba, tak? A ja mu zawsze mówiłem, ale ty wiesz, że bierzmowanie do tego nie jest potrzebne. A on wtedy mówi, no wiesz, no, ale i tak się ksiądz umie przyczepić i, i tak umie powiedzieć, że no wiesz, no ale tutaj nie ma bierzmowania, ja wolę to mieć zaklepane i tak dalej, i tak dalej. No wiecie, to jest taki coś do zaklepania. Bierzmowanie się zrobiło czymś do zaklepania, czyli taką rzeczą, co w zasadzie no, jest tylko do zaklepania. Uwaga dla tych wszystkich, którzy w tym roku idą do bierzmowania albo chcą iść do bierzmowania. Bierzmowanie do ślubu wam nie jest potrzebne, a jak ksiądz będzie wam wspominał, że powinniście mieć bierzmowanie, to możecie wziąć, yy, wziąć yy, sakrament gdziekolwiek, gdzie jest kapłan. Nawet może być to mnich, ale musi być kapłanem, tak? Mnich. Nie braciszek, tylko mnich. Bo ojciec, o, ojciec zakonny to jest wtedy kapłan, tak? I wtedy możecie sobie użyczyć e, tego właśnie sakramentu. E, dzisiaj troszeczkę dłużej, ale tylko troszeczkę, może właśnie niedzielne będziemy robili dłużej, tak jak to Sidus mi powiedział. Więc małżeństwo sobie darujemy, darujemy sobie małżeństwo. To nie kapłan daje nam ten sakrament, tylko my sobie wzajemnie. Więc wiemy o bierzmowaniu, wiemy o małżeństwie. Komunia. To jest festiwal próżności i zepsucia. Nawet ja, mimo że urodziłem się w miarę wierzącej rodzinie, to to było tylko zabawki i takie niepoważne mocno, ale wiadomo, to jest jeszcze dziecko, no musi się przekonać do tego. Chrzest tutaj jest bardzo skomplikowany, ponieważ jeżeli jesteś osobą wierzącą, to swoje dziecko powinieneś, a nawet musisz ochrzcić. To nie jest, że możesz, tylko musisz wręcz ochrzcić. A jeżeli nie jesteś wierzący, a jesteśmy wierzący po chrzcie, uwaga, no to nie musisz. Tak, no, jak jesteś niewierzący, czyli wypiszesz się z kościoła, można się wypisać z kościoła yy, i nie jest to nawet obarczone jakąś tam klątwą albo po prostu możesz się wypisać, wtedy nie musisz. I takie mówienie, że to jest yy, niemoralne i, nie, i przeciwko wszystkiemu, no to takie, wiecie, to jest jego decyzja, tak? Ale jeżeli jesteś wierzący, no to musisz ochrzcić. I to by było na tyle. Więc nie bądź fajka, zostaw like, nie bądź huba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwono-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, a ja wam mówię hej!